Pokój i dobro. Jeszcze nie tak dawno temu, kiedy kupowaliśmy jakiś produkt w sklepie spożywczym, patrzyliśmy na opakowanie, czy się nam podoba, czy się nam nie podoba. Patrzyliśmy na cenę, czy nas stać i na ile produktów nas stać. I patrzyliśmy również na datę ważności, czy przypadkiem dany produkt nie jest przeterminowany. Ale dziś coraz częściej również patrzymy na procenty. Ile danego produktu jest w danym produkcie czy opakowaniu. Ile masła jest w maśle, ile mleka jest w mleku, ile czekolady jest w czekoladzie, czy ile mięsa jest w mięsie. Bo okazuje się, że coraz częściej mamy dostęp do tak zwanych produktów coś tam podobnych do czegoś. I chciałbym zadać wam i sobie pytanie, które krąży, podróżuje w moim umyśle, w moim sercu już od długiego czasu. Ile jest Chrystusa w moim chrześcijaństwie? Właściwie, kiedy czytamy dzisiejszą Ewangelię, spotykamy się z tym pytaniem. Na pewno nie jest łatwo kochać tych, którzy nie są dla nas życzliwi, którzy uczynili nam jakąś krzywdę. I zobaczcie, Jezus mówi, czy się modlisz za nich, czy potrafisz ich miłować. To jest test prawdziwego chrześcijaństwa. W pierwszych wiekach poganie, jak patrzyli na chrześcijan, to byli pełni podziwu. Zobaczcie, jak oni się miłują. Ale miłość chrześcijańska nie polega tylko, by kochać i miłować tych, którzy są w naszym kręgu, w systemie wiary, w naszym systemie przekonań, ci, którzy są dla nas dobrzy. Chrześcijaństwo wychodzi z tego kręgu i zaprasza Jezus Chrystus do miłości również osoby, które być może na tą miłość nawet nie zasługują. I zobaczcie, jak łatwo przychodzi nam się modlić w naszych własnych intencjach, prosić dobrego Boga o pomoc. Łatwo nam przychodzi również modlić się w intencjach naszych bliskich. Dzieci się modlą za rodziców, dziadkowie się modlą za swoich wnuków. Pamiętamy w modlitwie o naszych najbliższych. Trudniej już nam przychodzi pomodlić się w intencji osób, których nie znamy z imienia. Na przykład oglądamy wiadomości i dowiadujemy się, gdzieś tam w regionie świata było tsunami albo jakiś kataklizm. Ludzie cierpią, jest wojna. Czy potrafimy od czasu do czasu również modlitewnie, duchowo wspierać osoby, które nie znamy, ale wiemy, że cierpią?
I w końcu jeszcze inny poziom, czy potrafię się modlić za osobę bardzo konkretną, która mnie obmówiła, która uczyniła mi jakąś krzywdę, powiedziała nieprawdziwe słowo na mój temat, która być może mnie okradła albo nie przyczyniła się do jakiegoś dobra. Kiedyś taki francuski filozof powiedział, że mniej trzeba się bać mocy zła niż słabości dobra. I dzisiaj być może jest dużo ochrzczonych, ale jest pytanie, czy my naprawdę niesiemy Chrystusa światu? To tak jak kiedyś ktoś powiedział, że jeśli wyciągniemy kamień z wody, który setek, setki lat tam przebywał, rozłupiemy go na połowę, to zobaczymy, że woda nigdy nie dotarła do środka. Inaczej można zadać pytanie, nie tylko ile procent Chrystusa jest w moim chrześcijaństwie, ale czy nauka Chrystusa, Jego postawy dotarły do głębin mojego serca. Kochani, niech ta Ewangelia i ten test prawdziwości chrześcijaństwa nurtuje nas, ale w sposób pozytywny, w sposób taki, żeby nas inspirował do prawdziwego życia według wzoru Jezusa Chrystusa. Tego wam i sobie życzę. Pokój i dobro.